Tamtego pacjenta na chwileczkę zdjąłem. Mniej więcej wiem, co tam mam już zrobić. No ale pojawił się tutaj tak na szybko komputer. Widzicie, zestaw gotowy Genesis. No i co? No i tutaj jedziemy. Mam wyczyścić, po prostu zmienić, zmienić pastę termoprzewodzącą. Nie wiem, czy na grafice też, ale to się zobaczy. Bez wymiany płynu. Tu jest też, widzicie, chłodnica wodna, więc chłodzenie na wo- poprzez wodę, przez płyn. No i co? Komputer nie jest zbytnio zabrudzony, ale klient sobie zażyczył, żeby mu wymienić pastę termoprzewodzącą, więc to będę robił. I bez zbędnego gadania zabieram się za pracę. Zdejmę tutaj to chłodzenie i zmieniamy. Zastanowię się potem, czy grafikę też rozebrać, ponieważ tutaj na tym komputerze jest robiona bodaj grafika komputerowa, mi się wydaje, co, coś z grafiką, więc no jeżeli wymieniam pastę termoprzewodzącą na procesorze, to i wartałoby wyczyścić pastę na grafice i wymienić tamte pewnie na rdzeniach procesora graficznego też. Więc dobra, działam.